Keja, niestety mam dla was smutną wiadomość. Tak, niestety to już koniec. Niestety ten weekend będzie ostatnim weekendem ze mną. Oczywiście mam z was bekę, bo jakby to będzie ostatni weekend, kiedy mam 21 lat, nie? Za tydzień w czwartek mam urodziny, 22, więc zrobię sobie z was troszkę jajeczka. Bo tak naprawdę nie kończę z YouTube'em, nie kończę z tą serią. Oczywiście, tylko ten weekend to ostatni weekend, kiedy jestem jeszcze taki młody. Bo w czwartek już będę stary. Beka z was, bo <laughs> daliście się nabrać, nie? Fu, fu, fu. Myśleliście, że ja zrezygnuję z takiej łatwej kaski. I oczywiście z waszych uśmiechów, KC widzowie. No, więc tak, 21 lat. Siemano, witam 22 lata. Znaczy, będę witał w czwartek, a was witam w kolejnym odcinku z Top 1 serii na polskim YouTubie.
Cześć, nazywam się Trudy i mam 15 lat.
Trudy. Trudy. Trudy to będzie to oglądać.
Niedawno odkryłam, że rodzice mnie obserwują.
Miałem na kanale już jeden odcinek z kamerkami i zrobiłem zajebiste wyświetlenia, więc money, money, money. Kurwa, mam pierdoloną bluzę.
Widzieli, co się działo w moim pokoju przez ukrytą kamerkę. Z początku się wystraszyłam, ale potem po prostu słuchajcie.
A może po prostu dokończ zdanie?
Po prostu słuchajcie.
Czy to takie trudne?
Jeszcze jak?
Wyobrażacie sobie, gdybym ja prowadził tak odcinki?
W początku jak włączyłem tę historię, to się wystraszyłem. Ale potem...
Moje relacje z rodzicami były oparte na zaufaniu. Na przykład nie bałam się mówić im o złych ocenach albo że źle się zachowywałam.
No ja też się nie bałem mówić rodzicom o takich rzeczach. Do dziś boli mnie dupa od tego, jak dostawałem klapsy za złe oceny.
A gdy byłam w błędzie, mama lubiła powtarzać jedno zdanie. Wiesz, że mam rację.
Każda mama tak mówi. Zawsze mamy tak mówią.
Gdzieś w innej rzeczywistości.
Aniu, ale ty masz 30 lat!
Mamo, co ty gadasz, przecież dopiero skończyłam 3 latka.
Aniu, kurwa, nie pyskuj! Wiesz, że zawsze mam rację?
To wystarczyło, żebym podkuliła ogon i poczuła się winna.
Winna, to zaraz będziesz uszczerbku na naszym zdrowiu. Ja już to wiem. Chociaż muszę przyznać jedno. Dzisiaj wyjątkowo animacja jest ładna. Więc może tylko troszeczkę tym razem zaboli, a może wcale. Nie, takie odcinki się nie zdarzają, gdzie wcale nie boli.
Wszystko się zmieniło, gdy skończyłam 15 lat.
Ach, te 15 urodziny zawsze zmieniają całe życie. Jak ja miałem 15 urodziny, to zmieniły wszystko. Jakby nie mogłem już się nazywać 14-latkiem. To była zmiana ogromna w moim życiu.
Któregoś dnia poszłam z rodzicami na zakupy. Szłam nieco za nimi, bo oglądałam przeszklone wystawy sklepów.
A jeszcze nieco za tobą szedł pan Zbyszek, który przyglądał się twojemu wypiętemu tyłem.
Ej, montażysta, czemu przerywa? Ja mówię prawdę, sam zobaczysz. Oglądałem kiedyś dokument o pedofilach i ja wiem, jak oni działają. Taka sytuacja jest dla niego idealnym momentem do...
Obok jednego z nich zauważyłam uprzejmie wyglądającego chłopaka.
Widzicie? To jest właśnie Zbyszek.
A kto to przyszedł? Pan Zbyszek, niszczyciel dobrej zabawy i uśmiechów dzieci.
Zaczął obsypywać mnie komplementami
Ha? No, mówiłem, łatwy cel.
i nie wiem czemu byłam podekscytowana tym, że przykułam jego uwagę.
Wiecie, że zawsze mam rację.
Wiesz, że mam rację.
Mówiłem, że to pan Zbyszek!
Pierwszy raz w życiu ktoś chciał się ze mną zapoznać. Po chwili rodzice po mnie zadzwonili,
Nie tyle co zapoznać, a bardziej, jakby ci to powiedzieć, wykorzystać? Bardziej mu zależy na pewnych twoich atutach.
Cycki, dupa.
ale zdążyłam dać mu swój numer.
I adres zamieszkania, i numer PESEL, i tak just in case, rozmiar miseczki stanika.
Wieczorem tego samego dnia zabrał mnie na randkę.
Chwila, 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 chwila. Bo to zachodzi zbyt daleko, okej? Ona ma 15 lat. On ma około 20. Coś tu śmierdzi. I to nie jestem ja, to pan Zbyszek. Jakby ja już jestem pewny, że on ją będzie chciał zgwałcić.
Rodzice od zawsze trzymali się zasady, że mam wracać do domu nie później niż o 21:00.
Spoko. Dzisiaj nie wrócisz w ogóle. Jutro też nie. Prawdopodobnie już nigdy nie wrócisz, więc wiesz, możesz się pożegnać z rodzicami po prostu.
Spotkałam się z Terim w kinie. Po obejrzeniu filmu odprowadził mnie do domu.
A, rozumiem, bo to jest jeden z tych mądrzejszych pedofili. On pierw wzbudza zaufanie, a potem bum, porwanie, gwałt, takie tam, wiecie, normalka.
Byłam bardzo zdenerwowana, bo przez cały ten czas chciał mnie trzymać za rękę.
Trzymał, to byś mu nie spierdoliła.
To był też dzień mojego pierwszego prawdziwego pocałunku.
Czy oni celowo nie powiedzieli wcześniej, ile on ma lat? Czy mi to po prostu umknęło? Jeżeli mi to umknęło, to wszystkie moje komentarze od góry do dołu do końca odcinka nie będą miały sensu. Bo jakby to naprawdę idzie w złym kierunku. W sensie buziaczki buziaczkami, spoko, gites. Nie mam nic przeciwko całowaniu się na pierwszej randce, jakby kto co lubi, nie? Jeżeli się dogadują, to nawet słodkie takie buzi buzi pod księżycem. Tylko inna sprawa, jak całuje się dwójka piętnastolatków, a inna sprawa, jak całuje się piętnastolatek z dwudziestolatką. Na odwrót, piętnastolatka z dwudziestolatkiem. Ludzie patrzą różnie na różnicę wieku. I okej, 5 lat to niby nie jest tak dużo. Fakt, nie jest. Ale jak pomyślisz 15 i 20 lat, to już jest w chuj. Co innego 30-35, ale na przykład 5 i 10, jakby coś poszło nie tak? A ja dalej nie wierzę, że on ma mniej niż 20 lat.
Matko, jaki on był niesamowity!
Ej, bo to śmieszne, bo pierwsze pocałunki bywają różne.
Niektóre są takie cringe, niektóre czasem nawet wychodzą, jakby nie wiem, mi nie wyszedł. Ja wam mogę opowiedzieć, jak wygląda mój pierwszy pocałunek. Uwaga, cringe fiesta. Generalnie u mnie wyglądało to tak, że byłem sobie z pewną dziewczyną w podstawówce i odprowadzałem ją do domu. I szła z nami też jej koleżanka, no i jako, że ta dziewczyna moja mieszkała na tam bodajże piątym czy tam trzecim piętrze, nieważne, to ja poprosiłem koleżankę, żeby pojechała windą, a powiedziałem do dziewczyny, że my wejdziemy sobie po schodach. No i sobie wchodzimy po schodach, koleżanka pojechała windą i w pewnym momencie stało się wszystko naraz. Ja się zatrzymałem, stanąłem przed nią, ona już wiedziała, o co chodzi, jakby ona wiedziała, ja byłem w ogóle zielony w to. No i ja cały zdrętwiały, bez skojarzeń, zacząłem się do niej zbliżać. Tylko wyglądałem bardziej jak taki słupek, niżeli jak chłopak, który chce się pocałować. Ona to zrozumiała trafnie i mnie pocałowała, a ja stałem jak debil i miałem otwarte gały. Nigdy nie całujcie się z otwartymi oczami. Nigdy. To nawet trochę zabawne, jak to wspominam. A wy się pochwalcie o waszym pierwszym pocałunku w komentarzu. Nie? Nie całowaliście się? Ha!
Oboje straciliśmy poczucie czasu.
Kamień z serca. Serio, przez moment bałem się, że powie o straceniu czegoś innego.
Gdy wróciłam do domu, była 21:30.
7.
No i masz przejebane.
Rodzice byli spięci. Mimo że zaczęłam z entuzjazmem opowiadać im o spotkaniu z Terrim,
Niepotrzebnie. Nigdy nie mówcie, że wyszliście na randkę z chłopakiem, gdy macie 15 lat, a on 20. A tym bardziej chwalcie się pierwszym pocałunkiem. Przynajmniej nigdy wasi rodzice uwielbiają zasady, okej?
nagle tata bardzo ostro powiedział, że się spóźniłam i że nie tak się umawialiśmy. Twierdził, że to wszystko wina tego młodego.
Młodego, mhm. Ja za niecały tydzień mam 22 lata i wiecie co? Czuję się, jakbym powoli umierał. Jakby ja w momencie, kiedy skończyłem naście lat, byłem już jedną nogą w grobie. Za tydzień wejdę drugą. Ja już umrę. Przede mną już tylko grób i tańczący panowie z trumną.
Tamtego wieczoru poszłam do swojego pokoju i położyłam się na łóżko.
A inne wieczory jakby robisz coś innego? Nie wiem, w sensie w poniedziałki śpisz na podłodze, we wtorki śpisz na blacie w kuchni, ale akurat w środę postanowiłaś pójść do siebie do pokoju i położyć się na łóżku.
Potem zaczęły dziać się dziwne rzeczy.
Dziwne jest to, że ty dalej z nim rozmawiasz.
Za każdym razem, kiedy Terry gdzieś mnie zapraszał, mówiłam o tym mamie i tacie, ale potem ni z tego, ni z owego zawsze wypadało nam coś tak pilnego, że od razu musieliśmy to załatwić.
O, to ja opowiem wam kolejną historyjkę z mojego życia, bo nadaje się idealnie na komentarz do tego. Otóż kiedyś miałem kolegę, którego często jak gdzieś zapraszaliśmy, to umierała mu babcia. W momencie, kiedy umarła mu piąta babcia, zwątpiliśmy, że to się dzieje naprawdę.
W środę po szkole miałam zaplanowany popołudniowy spacer z Terrim. W tę samą środę musieliśmy odwiedzić babcię, bo podobno gorzej się poczuła.
Innym razem miałam pójść z Terrim na koncert jakiegoś mało znanego zespołu. Już miałam wychodzić z domu, gdy tata wrócił z pracy.
To jak wrócił z pracy, to faktycznie ja też bym nie wychodził. Trochę niebezpiecznie.
Trzymał w ręku bukiet kwiatów i jakieś ciasto. Okazało się, że zamierzał z mamą uczcić rocznicę dnia, w którym się poznali.
O, to koks, jak widzicie to? Nie, nie widzicie, bo to poza kadrem jest specjalnie ukryte, ale tu jest brzuszek. On lubi jedzenie. Jakby, w sensie, kto nie lubi jeść? Zwłaszcza ciasta.
Nalegali, żebym poszła razem z nimi. Tak więc znów musiałam zadzwonić do Terriego z przeprosinami, że musiałam odwołać nasz wypad.
Oj, Terry, Terry, musisz znów iść do galerii poudawać pracownika, bo z tego nici.
Nigdy wcześniej nie świętowali takich rzeczy i nagle podobne sytuacje miały miejsce przez cały czas.
Tak w sumie myślę, nie łatwiej by było tego nie mówić rodzicom? W sensie na przykład powiedzieć jej, że idziesz do koleżanki na noc, albo idziesz do biblioteki się pouczyć. To z biblioteką zawsze działa. Rodzice cię wypuszczą od razu.
Pewnego wieczoru Terry zadzwonił do mnie i powiedział, że koniecznie musi się ze mną zobaczyć. Mówił, że już przyszedł i że czeka pod domem.
To jest creepy. Słodkie, to fakt, ale wciąż creepy. I nie wiem co bardziej.
Zanim jednak zdążyłam otworzyć drzwi, tata stanął mi na drodze i powiedział, że nigdzie nie idę.
Jest k***a późna noc.
Było już późno.
Se przez okno pogadajcie, gdzie ty będziesz wychodzić na dwór, się jeszcze pochorujesz.
Mama uważała, że Terry nie jest dla mnie wystarczająco dobry.
Oczywiście, że nie jest. Mama ma zawsze rację.
Wiesz, że mam rację. Myślałam, że to jakiś żart. Spróbowałam wyjść po raz drugi,
Zostaw te drzwi, bo klamkę urwiesz.
ale wtedy tata otworzył drzwi i zaczął krzyczeć na Terriego.
Spierdalaj z mojej ziemi!
Gdy wyjęłam telefon, żeby zadzwonić do Terriego, mama od razu wyrwała mi go z ręki i powiedziała, że to dla mojego własnego dobra. Kompletnie tego nie rozumiałam. Kompletnie tego nie rozumiałam.
Jeszcze im podziękujesz.
Byłam tak wściekła, że zaczęłam rzucać po pokoju wszystkim, co miałam pod ręką.
Ej, jakby ja też tak kiedyś robiłem, że jak byłem wściekły, to rzucałem wszystkim po pokoju. A potem jak już się uspokoiłem, to było mi smutno i zaczynałem zazwyczaj płakać. Bo przez to moje rzucanie zazwyczaj psułem coś, co bardzo lubiłem. Albo... no, na przykład tak.
Zrobił się niezły bałagan, ale to mnie nie obchodziło. Padłam wycieńczona na łóżko i zaczęłam się rozglądać po pokoju.
<laughs> Co by tu jeszcze rozp***olić?
W miejscu, w którym wcześniej leżały pudełka po butach, zauważyłam coś małego. To była kamerka, ale nie było jej tam wcześniej.
No tak, bo gdy ty się położyłaś na łóżku, to przez ten ułamek sekundy, kiedy akurat leciałaś i nie widziałaś, wiesz, nic, bo tak szybko leciałaś na łóżko, to twoi rodzice niczym flash, prędkością dźwięku światła, z każdą możliwą prędkością weszli do pokoju, zamontowali kamerkę, wszystko podłączyli i wybiegli z pokoju. No i dlatego wcześniej nie było kamerki, a teraz jest. To jest właśnie wyjaśnienie.
Prawie zasnęłam, gdy nagle przyszedł mi do głowy co najmniej absurdalny pomysł.
A co najwięcej? Mamy już najmniej, a najwięcej?
Czyżby moi rodzice postawili ją tam, żeby mnie obserwować?
<laughs> Nie, kurwa.
Prawdopodobnie stoi i sobie odpoczywa.
Niedługo potem zasnęłam. Śniło mi się, że byłam szpiegiem. Wiecie, takim jak w serialach.
To jakby niezły szpieg. Ani tak nie wyglądają szpiedzy, ani tak, ani tak nie wyglądają szpiedzy. Pokaż mi szpiega, który się tak ubiera, żeby się nie rzucać w oczy.
Broniłam się przed rodzicami, którzy też byli szpiegami i starali się wtrącić mnie do więzienia. Nad ranem mama i tata zachowywali się, jakby poprzedniego wieczoru nic się nie stało.
A coś się stało?
Co się stało?
Ty mi lepiej powiedz, czy cię wtrącili do tego więzienia, czy nie, bo jakby tylko to mnie interesuje.
Chciałam sprawdzić, czy naprawdę byłam pod jakimś chorym nadzorem rodzicielskim. Z czystej ciekawości. Tak dla zabawy. Tak dla zabawy.
Co jest? Czemu prawdziwe historie chcą nas wystraszyć?
Specjalnie zabrałam tacie paczkę papierosów. Gdy weszłam do pokoju, udawałam, że wyciągam ją z plecaka i chowam pod materacem swojego łóżka.
Ja pierdolę. 200 IQ, 300 minimum, a nawet i 100.
Ale wyobraźcie sobie moje zdziwienie, gdy kilka dni później zauważyłam, jak mama wącha moje ubrania przed wstawieniem prania.
Uff, tu wszyscy są jacyś j***nięci, przysięgam.
Postanowiłam, że zrobię coś jeszcze. Tak wiecie, żeby nabrać pewności, że moje przypuszczenia były słuszne.
<laughs> Zacznij się masturbować.
Wiedziałam, że rodzice byli przeciwni jakimkolwiek tatuażom. Poszłam do salonu i zrobiłam sobie tymczasowy na plecach. Po powrocie do domu zaczęłam pozować w pokoju, niby do kamery, i nawet udawałam, że dzwonię do przyjaciółki i chwalę się, że w końcu zrobiłam sobie małą dziarkę, bo przecież marzyłam o niej.
To matka jak w ogóle z buta wbiegła do pokoju, żadnego puk puk, tylko otwieraj drzwi się, mano, co tu się dzieje?
Tego samego dnia mama weszła do mojego pokoju i dała mi nową koszulkę. Nalegała, żebym przymierzyła ją przy niej. Gdy zobaczyła skrzydła na moich plecach, prawie spanikowała, ale wyjaśniłam jej, że same znikną po około tygodniu.
Po prostu młoda wypiła czerwonego byczka, a jak wszyscy wiemy, czerwony byczek doda ci skrzydeł. Ale wychodzi na to, że tylko na tydzień, bo po tygodniu znikają, więc nie warto. Aha, i tak wspomnę, nie pijcie energetyków, drogie dzieci, jakby energetyki są... Nie są dobre, nie pijcie. Mówię wam to z doświadczenia.
Postanowiłam dać rodzicom porządną nauczkę. Uciekłam się do ekstremalnych środków.
Ja wiem, Terry niech wejdzie przez okno i zacznijcie Netflix and chill.
Zamierzałam udawać, że zaszłam w ciążę.
A mogło być tak pięknie. Mogło nie wiać w oczy nam.
Byłam niezłą aktorką.
Ja właśnie widzę, jaka z ciebie jest niezła aktorka. To ja już jestem lepszy w Scrabble niż ty w aktorstwo.
Najpierw patrzyłam z niedowierzaniem na test ciążowy, który kupiłam w aptece. Próbowałam pokazać oszołomienie i zdruzgotanie tak wyraźnie, jak potrafiłam. Przez chwilę wyobrażałam sobie rodziców oglądających mnie na ekranie. Oczami wyobraźni widziałam, jak mama mdleje na wieść, że jestem w rzekomej ciąży.
Boże, tu się tak dużo dzieje, że ja już nie wiem, co mam skomentować. Tak dynamicznych scen w prawdziwych historiach to ja jeszcze nie widziałem.
Przez kilka dni nie wydarzyło się nic szczególnego.
No może poza tym, że rodzice byli przybici i nie odzywali się zbytnio, ale dorośli czasami tak mają, prawda?
Prawda? Potwierdzam.
Zastanawiałam się, jak inaczej mogę dać im do zrozumienia, że wiem o kamerce.
Może im to powiedz. Chociaż nie, fajna zabawa jest.
Najwidoczniej też wyglądałam na bardzo zamyśloną, bo mama spytała, czy coś się stało. Strasznie boli mnie głowa. Od razu dała mi tabletkę.
To nie jest ibuprom. Oj nie, nie. Nawet się nie łudźcie, że to jest przeciwbólowe.
Jakąś godzinę później oboje wpadli do mojego pokoju. Tak bardzo im się spieszyło, że praktycznie zmusili mnie do spakowania swoich rzeczy i pojechania z nimi, żeby załatwić coś bardzo pilnego. Gdy siedzieliśmy w samochodzie, mama była cała w nerwach i co chwilę pytała, jak się czuję.
Upsi, no i żarcik zaszedł za daleko.
Wtedy mama położyła mi głowę na ramieniu i powiedziała, jak bardzo było jej przykro, że niemal zamordowała własne wnucze.
Mówiłem, że to nie była tabletka przeciwbólowa. Ja dzisiaj przewiduję w tym odcinku wszystko.
Powiedziałam im, że jeszcze nie będą mieli wnuków.
Panie i panowie, w tym zdaniu mogliśmy usłyszeć słowo klucz, a tym wyrazem było słowo jeszcze.
Histeria mamy skończyła się tak szybko, jak się zaczęła, a tata zaprowadził nas z powrotem do samochodu.
Same byście nie trafiły, że was musiał zaprowadzić?
Okazało się, że zainstalowali ją wiele lat temu, gdy byłam jeszcze małym dzieckiem, żeby mnie pilnować i mieć pewność, że nic mi się nie dzieje.
To jakim k***a cudem ty jej nie zauważyłaś przez tyle lat? Jakby nie żeby coś, ale ja w przeciągu jednego roku, gdy mieszkałem z rodzicami, potrafiłem o 2:00 w nocy mniej więcej co tydzień robić przemeblowanie całego pokoju.
Najgorsze było to, że tabletka, którą dostałam, miała spowodować poronienie.
I to jest właśnie w tym wszystkim najzabawniejsze. Ja wiem, przepraszam, nie powinienem się z tego śmiać, ale jakby rozumiecie sytuację.
Przyjechaliśmy do szpitala na płukanie żołądka. Wszystko to brzmiało co najmniej absurdalnie.
Płukanie żołądka? Ale wait, przecież przed chwilą zaczęliście wracać z tego szpitala.
A tata zaprowadził nas z powrotem do samochodu.
A teraz nagle już tam jesteście Czy ci rodzice to są serio jakieś, nie wiem, oni się teleportują? Przemieszczają z prędkością. O co chodzi?
Oczywiście miałam powody, żeby czuć się urażona, ale doszłam do wniosku, że nie warto mieć do nich żalu.
I ja uważam tak samo. Też się czułem momentami urażony, ale summa summarum nie mam o to żalu. Bo jakby ten odcinek był nawet zabawny, jakby ja się nawet uśmiechnąłem, nie? Tak samo mam nadzieję, że wy się uśmiechnęliście, drogie bąbelki, bo wasz uśmiech to najpiękniejsza rzecz, jaka spotkała mnie w życiu. Więc uśmiechajcie się często, bo nie tylko ja lubię wasz uśmiech. Wasz uśmiech lubi na pewno też waszą... Wszyscy lubią wasz uśmiech. Jakby napiszcie mi w komentarzu, czy lubicie uśmiech innych osób. Napiszcie tak, ale lubię twój uśmiech, drogi widzu. Taki komentarz napiszcie. No i na przykład jak wam jest smutno, to możecie napisać jest mi smutno, albo jest mi przykro i ja was wtedy w komentarzu rozweselę, okej? No, dziękuję za oglądanie i za uśmiechy. Trzymajcie się i do niedzieli, bo dzisiaj jest piątek, a pojutrze jest niedziela. Pa! Oto nasz klub, jeżeli chcesz, To przyłącz się. Winx, w twojej dłoni moja dłoń da nam taką wielką moc, że będziemy cieszyć się zwycięstwem. Winx. To uśmiechu czar i blask, co rozjaśni świat do gwiazd i z radości tyle da, że fruwasz. Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się.